Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować przykładowy pięciometrowy zestaw taśmy L E D R G B. W skład takiego zestawu wchodzi zasilacz modułowy, taśma L E D R G B sześćdziesiąt diod na metr, sterownik R G B radiowy jednostrefowy, wtyczka do kontaktu i kabel zasilający zakończony wtyczką tak zwaną D C męską. Zacznijmy od podłączenia sterownika do taśmy. Będzie nam do tego potrzebny śrubokręt płaski. W wypadku tej taśmy plusem będzie kabelek biały. Pamiętajmy przy montażu kabelków do sterownika, aby nie zwarły się one ze sobą. Czerwony jako R, zielony jako G i niebieski jako B. Teraz możemy podłączyć zasilacz do sterownika. Musimy podłączyć wtyczkę i przewód zasilający do zasilacza. W wypadku tego przewodu żyła oznaczona kolorem czerwonym jest plusem. Podłączamy go przy oznaczeniach plus, minus. Możemy do tego użyć również śrubokręta płaskiego. Czerwony kolor do plusa, druga żyła obok W tym wypadku również pamiętajmy o tym, aby zasilacz był odłączony od prądu. W przypadku dokonywania jakichkolwiek zmian przy taśmie również zasilacz musi być odłączony. Teraz podłączymy wtyczkę do zasilacza przy oznaczeniach L i N. Gdy już podłączymy wszystko ze sobą, można podpinać cały zestaw do prądu. Sterujemy, sterujemy nim za pomocą pilota jednostrefowego, który jest w zestawie ze sterownikiem. Należy pamiętać, aby wkładając baterię nie dotykać tego pola. W przypadku, kiedy pilot nie reaguje ze sterownikiem, należy przytrzymać ten przycisk i wtedy pilot zesparuje się ze sterownikiem. W tym wypadku pilot już jest gotowy do użytku i możemy zmieniać kolory. Dziękuję za uwagę.